Paweł Chojecki, jesteśmy na drugim zjeździe Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego w Lublinie. Celem tego instytutu jest łączenie doświadczeń chrześcijan z Polski i z Ukrainy, ale jest to też łączenie doświadczeń i środowisk polskich chrześcijan. Dzisiaj zajęliśmy się tematyką samych podstaw, czyli właściwego podejścia do Biblii. Jak interpretować, jak wyszukiwać prawdę, właściwą interpretację i jak potem to stosować.
Witajcie, jestem Zdzisław Miara. Moim hobby jest studiowanie Słowa Bożego i nauczanie go. Lubię to robić, robię to z pasją. Przyjechałem tutaj do Lublina, żeby wygłosić serię, jak studiować Pismo Święte. No i oczywiście, jeżeli chcemy nauczyć się studiować Pismo Święte, to warto robić to na trudnych fragmentach, więc wybrałem fragmenty z listu do Hebrajczyków. No i przy okazji nauki, studiowania tych fragmentów, stosowania, rozumienia. Mam nadzieję, że jako uczestnicy tych wykładów, słuchacze tych wykładów, zobaczycie nie tylko jak to się robi, ale też zostaniecie zapaleni do tego, żeby robić to wytrwale, rzetelnie, żeby poświęcać na to czas, bo to jest w końcu budowanie naszych osobistych przekonań. A te osobiste przekonania są niezwykle ważne, jeżeli przyjdzie nam stawać w opozycji do innych przekonań, do fałszywych przekonań. Też myślę, że nauczymy się tutaj przez te wykłady, jak zrozumieć trudne rzeczy, jakie są w chrześcijaństwie, wokół których narosło różnych nieporozumień mnóstwo, więc będziemy starać się jak satysfakcjonujący intelektualnie sposób nauczyć was podejścia do tych trudnych fragmentów. Uczymy się tych takich dobrych, rzetelnych metod podejścia do Biblii, stosowania tej Biblii, wyciągania z niej właściwych wniosków. Także przy okazji wartością dodaną tych wykładów jest to, że można uzyskać takie argumenty, jak rzetelnie wyjaśnić te trudne fragmenty, jakie są w liście do Hebrajczyków. Więc mam nadzieję, że będziecie tym usatysfakcjonowani.
W chrześcijaństwie ewangelicznym najbardziej znani są wykładowcy pochodzący z kultury anglosaskiej, głównie Amerykanie. A to, co tu zobaczycie, myślę, że sprawi, że jako polscy chrześcijanie będziecie mogli być dumni, że i wśród Polaków Bóg powołuje naprawdę bardzo zdolnych nauczycieli i że ciało Chrystusa w Polsce naprawdę nie ma się czego wstydzić, jeśli chodzi o poziom nauczania. Ja tego doświadczam i mam nadzieję, że wy też podzielicie moją opinię po wykładach Zdzicha Miary.
Teraz zastanowimy się, co jest nienaturalnego w tym tekście. Jak tak go czytacie i tak dalej. Co tu jest nie tak? Co się wam nie zgadza? Okej, jesteśmy Jego domem, jesteśmy uczestnikami niebieskiego powołania, ten dom jest duchową naturą, nie? Czyli już jesteśmy. Tutaj jest powiedziane, już jesteśmy, a tu powiedziane, jeżeli tylko coś. To co? Jesteśmy czy nie jesteśmy?